Hej, hej kochani, z tej strony Karolina. Witam Was ponownie na moim kanale w ten nieco mroźny styczniowy dzień. I dzisiaj mam ze sobą moją asystentkę Basię, której dawno z nami nie było. Proszę, pokaż się, Basiu. Tak, Basia się trochę stresuje, więc będziemy dzisiaj dość krótko mówić. Przychodzę dzisiaj do Was z takim filmem, który rozpoczyna ten rok, bo podsumowaliśmy sobie rok poprzedni. No i ja jestem taką osobą, która lubi planować z racji tego, że mam sporo nieprzeczytanych książek na swoich półkach, jeszcze więcej na czytniku, czyli półkach wirtualnych. No i trochę mnie ta ilość książek, które chciałabym przeczytać, powoli zaczyna przytłaczać, więc zaplanowałam sobie ten rok pod względem czytelniczym dość skrupulatnie i o tym dzisiaj porozmawiamy, czyli New Year's Book Tag. To jest tag, który już wielokrotnie był i w latach ubiegłych, i w tym roku również przez kilku booktuberów co najmniej na ich kanałach publikowany, więc pewnie znacie te pytania i mnie one również bardzo się podobają. Zaczynamy w takim razie z pierwszym pytaniem.
Pytanie numer 1. Ile książek zamierzasz przeczytać w tym roku?
Ja w moim czytelniczym wyzwaniu na Goodreads ustawiłam sobie trochę mniejszą poprzeczkę, niższą niż w zeszłym roku, czyli 120 książek. Mam nadzieję, że tą liczbę uda mi się przekroczyć, ale no w tym roku zdecydowanie chciałabym czytać nieco wolniej niż w zeszłym roku i być może no, mieć trochę więcej czasu na to, żeby te książki po prostu móc sobie przeanalizować i na spokojnie przetrawić. Więc 120 książek to jest ten mój limit, a zobaczymy, jak się uda. Myślę, że taką liczbą, która będzie dość realna do osiągnięcia przeze mnie, to będzie 150 i jeżeli tą liczbę 120 osiągnę, to ten limit oczywiście będzie się powiększał.
Pytanie numer 2. Wymień 5 książek, które są Twoim priorytetem, bo nie udało się ich przeczytać w roku poprzednim.
Tak, w zeszłym roku było kilka takich książek, które bardzo chciałam przeczytać, no niestety nie zdążyłam. I na pewno w tym roku będą one na takiej krótkiej liście, poza tą oczywiście, którą mieliście okazję obejrzeć jako TBR na ten rok. I tak, z racji tego, że bardzo podobała mi się powieść Rebeka Daphne du Maurier, chciałabym bardzo przeczytać drugą z jej powieści, czyli Sobowtór.
Wielu z Was może kojarzyć tą książkę pod tytułem Kozioł Ofiarny, bo ona też pod takim tytułem została w naszym kraju wydawana. Ja mam tą starą wersję Sobowtóra, bo to jest książka bardzo słabo i trudno dostępna. Liczę na to, że któreś z wydawnictw wznowi ją w takim nowym, ładnym wydaniu, wtedy na pewno ją zakupię, a na razie ta wersja to jest na pewno coś, za co będę chciała sięgnąć. Kolejną pozycją, również taką, o której marzę już od dawna, i to będą 4 tomiszcza, bo ja mam, słuchajcie, takie właśnie wydanie. To są Nędznicy Wiktora Hugo. No, powieść, o której słyszałam, klasyka literatury francuskiej, która jest przez wielu uważana za taką, po której żadna inna powieść no, już nie zadowala i nie jest satysfakcjonująca. Więc jestem bardzo ciekawa, jak ja tą powieść odbiorę, bo tak naprawdę niewiele wiem na jej temat. Kolejną z takich powieści, które bardzo chcę przeczytać i której nie zdążyłam w ubiegłym roku, jest jedna z niewielu powieści Jane Austen, mojej ukochanej klasycznej autorki, której nie zdążyłam jeszcze niestety do tej pory przeczytać, bo również była bardzo trudno dostępna, ale wydało ją wydawnictwo Świat Książki w tej serii ekskluzywnej. No i mam w końcu możliwość zapoznania się. Opactwo Northanger na pewno będzie czytane. Hrabia Monte Cristo, mój TBR 2022. Nie udało mi się w zeszłym roku, dlatego wrzuciłam ją do tych karteczek, które były losowane. I również to jest taka powieść, na którą mam ogromną ochotę już od dłuższego czasu i bardzo, bardzo chcę się z nią zapoznać, więc mam nadzieję, że już niebawem. No i oczywiście Carlos Ruiz Zafón i cała seria Cmentarza Zapomnianych Książek, a w szczególności Cień Wiatru po fenomenalnej Marinie. No, mam ogromną ochotę na tego autora i na jego twórczość. Mam nadzieję, że mnie nie zawiedzie i że pokocham równie mocno jak Marinę właśnie. Więc to by były te powieści, które są dla mnie na pewno priorytetowe. Idziemy do kolejnego pytania.
Dobrze. Numer trzeci. Pytanie numer 3. Książek jakiego gatunku chciałabyś czytać więcej?
No, z racji tego, że w ubiegłym roku czytałam głównie literaturę klasyczną, literaturę piękną i dziecięco-młodzieżową, to w tym roku chciałabym się skupić na literaturze faktu, której stanowczo czytałam za mało, więc biografie, reportaże, generalnie non-fiction to na pewno będzie taki gatunek, po który będę sięgać. Dalej będę czytała bardzo dużo klasyki literatury pięknej, bo to są te gatunki, które chyba są mi najbliższe. Może trochę fantastyki. No i zdecydowanie, może to nie jest gatunek, ale chciałabym bardzo zróżnicować moje czytelnicze wybory pod względem kraju pochodzenia autorów. Znaczy będę sobie robiła takie podsumowania i chciałabym sięgać po powieści autorów z innych krajów niż Stany Zjednoczone i Wielka Brytania, bo te są najbardziej popularne na pewno wśród moich wyborów. I zdecydowanie chciałabym czytać w tym roku bardzo dużo literatury francuskiej i literatury rosyjskiej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Pytanie numer 4. 3 postanowienia nieksiążkowe na ten rok.
Z takich postanowień nieksiążkowych to na pewno to, że chciałabym jeszcze <laughs> bardziej nauczyć się zachowywać w moim życiu to work-life balance, czyli no bardziej jednak znaleźć jeszcze więcej czasu na zainteresowania, na czas wolny i na odgraniczanie tego czasu, które poświęcamy na obowiązki i na pracę od przyjemności. Chciałabym się więcej ruszać zdecydowanie w tym roku, bo to jest ta rzecz, którą zaniedbałam w ostatnim roku na pewno. Jak tylko pogoda pozwoli, to mam nadzieję, że mi się to uda. No i trzecie takie postanowienie, trochę mniej się stresować i bardziej nauczyć się panować nad stresem i nad nerwami, bo ten poprzedni rok był dość ciężki pod tym względem. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o te nieksiążkowe postanowienia, najważniejsze na ten rok.
Pytanie numer 5. Jaką książkę masz na swoich półkach bardzo długo, ale jeszcze się za nią nie zabrałaś?
No generalnie ja się ostatnio pofatygowałam i w tym czasie, kiedy się rozchorowałam niestety, bo ten rok zaczął się dla mnie dość niefortunnie, dłuższą chorobą. Dalej jeszcze jestem na antybiotyku. No i miałam czas, żeby trochę sobie na te moje książki spojrzeć. No i okazało się, że mam prawie 200 nieprzeczytanych pozycji, nawet lekko ponad 200. No i to jest to, co bardzo długo już zalega na moich półkach, część z nich, bo dostaliśmy je jako prezent ślubny, więc mają już ponad 10 lat. Ale taką książką, którą na pewno z tych, które najbardziej mi doskwierają, że jeszcze ich przez tyle czasu nie przeczytałam, to będzie Imię Róży Umberto Eco. I tą książkę na pewno w tym roku chciałabym przeczytać. Nawet kupiłam sobie na Vinted wersję oryginalną, angielską. No i zobaczymy, po którą sięgnę, bo w tym roku chciałabym również spróbować swoich sił, czytając w języku angielskim, który wydaje mi się, że znam bardzo dobrze, ale no jakoś tak mam obawy, żeby czytać w tym języku. Zobaczymy, może w tym roku uda mi się to zmienić.
I już ostatnie pytanie, szóste. Jedno słowo, którym chciałabyś określić rok 2022.
No myślę, że takim słowem będzie słowo nadzieja, czyli chciałabym, żeby ta nasza sytuacja pandemiczna trochę nam pozwoliła odetchnąć w końcu po prawie 2 latach, jak się z tym borykamy, i żeby to życie powoli wracało do normy i było takim bardziej usystematyzowanym na co dzień. I żeby po prostu ten rok był nieco łaskawszy i bardziej spokojny niż rok ubiegły. To by było na tyle. Więc kochani, zachęcam Was gorąco do tego, żebyście Wy również robili sobie takie plany czytelnicze, bo myślę, że w tym natłoku dobrych książek, cudownych książek, które chcemy przeczytać i tych nowości wydawniczych, którymi wydawnictwa nas naprawdę zalewają, a w tym roku już widziałam tyle zapowiedzi, że mnie to naprawdę z jednej strony ogromnie cieszy, a z drugiej bardzo przytłacza, bo tak sobie myślę, kiedy ja na to wszystko znajdę czas. Tyle by się chciało przeczytać, wszystko naraz tak naprawdę. No i chyba bez planu się po prostu nie da, więc dla wszystkich książkomaniaków to jest chyba jedyna opcja, żeby jakoś to uporządkować. Ja mam już sobie taki plik w Excelu przygotowany i będę bardziej skrupulatnie te statystyki w tym roku prowadzić. No i co? Życzę sobie, żeby ten rok był bardzo udany pod względem czytelniczym i nie tylko. I do zobaczenia w kolejnych filmach, kochani. Serdecznie Was pozdrawiam oczywiście i życzę Wam przede wszystkim dużo, dużo zdrówka. Dbajcie o siebie, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.